Hejka! Witajcie na moim kanale! Ogólnie dzisiaj nagram wam
Tak jak popołudnie.
naszą wieczorną rutynę taką.
No.
Od godziny 18, jest 18:21, no to powiedzmy, że od 18:30.
18:21.
I zrobię wam wieczorną rutynę i ogólnie teraz pójdziemy na basen i nagram wam trochę na basenie, jak będziemy.
Mhm.
I ogólnie nie będziemy zamaczać głowy, bo już nie chcemy zamaczać głowy.
No.
Ale na początku dnia w ogóle było strasznie, no, tak chłodno było.
Zimno i tak chłodno.
Nie było, bo nie było słońca, było za chmurami.
Słońce.
I teraz się zrobiło tak gorąco, że i pójdziemy jeszcze do basenu.
No, jeszcze raz.
Dobra, no.
Chyba mój czwarty raz, bo musiałam dwa razy z nimi wyjść.
A mój drugi.
Mhm.
Drugi?
Tak.
No.
Rano, no, wcześniej. No.
No. I ogólnie zapomniałam powiedzieć, że jest u mnie rodzina z Anglii.
<laughs>
Tu mam Sandrę, tu Oliwię. No i tak.
Przyszło znaczenie.
No, znacie już, Oliwka już była.
Może Sandra też. Sandra!
No, tam czasami było ją widać. A Kalinkę to w ogóle znają.
Mhm.
Dobra, to widzimy się w basenie.
Drugi? Co nie?
Ogólnie to skończyłyśmy pływać w basenie i teraz będziemy jeździć quadem.
Wow!
I zachód już słońca jest, patrzcie.
No, tak ładnie.
Jedziemy!
Hejka, więc ogólnie już wróciłyśmy z quada, zjadłyśmy kolację grilla i jest godzina 22 i my będziemy robić babeczki o 22.
Mhm. Dobra.
Prawie. 2 minuty. I ogólnie robimy takie babeczki.
Ostatnio robiliśmy takie. Były mua. Będziemy dodawać lukier
To są jak coś czekoladowe.
I to?
i takie posypki.
Lukier różowy i posypki takie, no. No i tu mamy składniki do babeczek.
O!
Zaczynamy robienie babeczek.
Dun, dun.
A, mokre, tu mokre jest od tych cytryn.
No. Stop. Wait a minute.
Na blaszce trzeba rozłożyć foremki. Otwieramy. Mamy tutaj foremki.
Dobra, to Sandra.
Kto chce rozłożyć?
Ja.
Proszę bardzo.
Ale
Mamy ciasto czekoladowe. Mamy cukier puder.
I mamy nie, tak.
I mamy karton. I instrukcję.
Mhm.
Piekarnik nagrzej. Chwila. Ale błysnęło.
Co nie?
Bez termobiegu? A ja z termobiegiem. Lecimy dalej. Jest burza. I deszcz pada. Dobra, wsypuj. Tniemy.
Nie.
Tniemy.
To jest lukier. Tu.
Dawaj, ja będę trzymać. A ty tnij.
Dwa.
gotowe.
Wsypuj. Ale czekoladą pachnie.
O, patrz.
Wiedziałam.
Trudno.
Mamy rozłożone foremki na blaszce. Do stołu panią. Przepiękne ciasto. Dobra, co dalej? Dalej dodajemy jajka, wodę i olej. Jajka dwa.
Dwa.
Ja może wbiję, co te jajka. Patrzcie.
Trzy. O nie.
Jedno takie, drugie takie. Od naszych kurek kochanych.
O wow.
Może... Dobra, ale
<laughs> Jest okej.
jest okej. Tylko trochę. Dobra, i teraz trzeba dać olej i wodę.
No.
Patrzę.
Czekaj to.
Czekaj, jestem
Ale pa, jedno jest bardziej ten, pomarańczowe, a drugie żółte, patrzcie.
Noży.
Widzicie? Pomarańczowe, a to żółte.
To jak wygląda tak jak u. Klupa. Kupa.
To ma być takie gęste.
Kalin.
Zawsze jak robiłam, to było bardziej leiste. Ej, dodam wody jeszcze. Mam nadzieję, że to ciasto się zrobi później.
Wróciła.
Dodałam trochę wody.
U.
Ale troszeczkę tylko. Nie jest lepsze, bo tamto to było takie
To wygląda tak. Patrz, ostatnio nam wyglądają para.
ciasto. Idziemy robić.
Sandra. Nie. Nie. No co ble ble?
Idziemy wstawić do piekarnika nagrzanego na 170 stopni. I nastawiamy na 20 minut chyba.
Mhm.
Będziemy patrzeć. Ogólnie zostało 7 minut i już takie są babeczki i pachnie. Ogólnie za minutę o, już nie za minutę, już są babeczki zrobione.
O.
<laughs> Babeczki zrobione, moi drodzy. Proszę bardzo. O, gorąco.
Żeby trochę się wystudziły. Ten czas, jak będą się studzić babeczki, będziemy robić lukier. Zagotowałam wodę. Obcinamy lukier.
Pokaż.
Śmierdzi. Patrz do miseczki, patrzcie, jaką super miseczkę mamy. Jednorożec. Moja siostra dostała na urodziny kiedyś. Ogólnie sorry trochę za ten syf z tyłu, ale no, mamy gości, wiadomo, jak to jest.
No. No.
Dobra. Tam pisze około, więc może być więcej. Dobra. Patrzcie.
Wow. Trochę śmierdzi.
No. O, i się zrobi, proszę bardzo. I musimy odstawić na 2-3 minuty, która jest godzina 41, no to 43. No, są babeczki nasze, piękne, super urosłe.
O, sorry.
Mamy nasz piękny lukier. I mamy tutaj, o te będziemy pewnie tylko używać, bo te są takie świąteczne.
Mhm.
No. To ozdabiamy. Ja nie wiem, ja nie umiem tego robić.
Nie wiem, ja też nie wiem. Ja tak.
Zrobiliśmy już babeczki. O, się przewalę.
Zobaczmy.
Proszę bardzo, czekaj.
Oj. O nie. Dobra. <gasps> Co to jest w tym? Myślałam, że to czekolada.
To jest skórka pomarańczy chyba. No nie jest złe, ale czuję tą skórkę.
Mhm.
Idziemy do taty.
Dobra, więc ogólnie ogarnęłyśmy się do spania prawie, bo jesteśmy ubrane w piżamę.
No nie są najlepsze piżamy, no ale piżamki.
I zmywam teraz makijaż i będziemy robić maseczki.
Makijaż. Rzeczki o takie. Bo ogólnie ja lubię takie zrywane.
I to są takie nawilżające.
I będziemy nosić pół godziny.
No, 20-30 minut trzeba je nosić. Dobra, więc ja ogólnie pokażę Wam moją wieczorną pielęgnację. Więc ja, jak jestem pomalowana, to używam takiego masełka do makijażu i ja ogólnie to nakładam i zmywam, i zmywam później wodą. I później nakładam taki żel. Taki żel super. I myję twarz, mam zwilżoną, myję, myję, zmywam. I później używam jeszcze płynu do demakijażu, waciki i
Ja używam makijaż do zmywania Ziaja, najlepsza.
no, jakoś.
I później miałam, no, burzę. Tak to w Anglii to ja bym miała tak jak więcej rzeczy, no ale no nie miałam miejsca.
Dobra, już umyłyśmy twarz. I robimy maseczkę. Dobra.
Nie wiem.
No, policzku zacinam zawsze. Mam taki ten, mamy taki.
Patrzyłaś?
No, skończymy już. Więc będziemy ściągać gdzieś o 55. 23:55, rozumiecie to?
A teraz jest
Robimy o... No.
23:29.
29. No to 30.
Jak chcecie
Dobra, idziemy myć te on.
tam pachciki.
Co ty zrobiłaś? Patrzcie, jak mi...
To nie ja.
Uwaliła mi.
Jezus Maria.
Weź wacikiem to zmyj. Ja to zmyję.
Trzymaj to.
No co jeszcze mam ci potrzymać? Już mam całe ręce. Teraz to jest klejące przez ciebie. Kochani, dziękuję za oglądanie tego filmiku. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Bym była bardzo wdzięczna. Oliwka już śpi, ja zaraz też idę spać. Widzimy się w następnym filmiku. Pa!